Halo, halo. Siemano, siemano. RakuN z tej strony standardowo. I zagramy sobie dzisiaj we Evrimę. W sumie dawno nie było mnie na kanale czegokolwiek. I tak jeszcze przed może, nie wiem czy właśnie wypali Hogwart, ale postaram się, żeby wypalił. Jeżeli nie wiecie, to jeszcze zaczęliśmy streamować na Twitchu, także macie w opisie. I również zapraszam na Discorda tych, którzy chcą sobie wpaść i mieć, wiecie, świeże informacje. Ale póki co zajmiemy się gierką, bo zauważyłem, że Islander czy Islander, jak go tam zwą, stworzył serwer, który jest na 150 osób, już nie na 130, tylko na 150, więc o tyle fajnie. Ale zawsze te 20 graczy więcej. Dokładnie nie pamiętam, gdzie ja się znajduję, kurczę. Czy jesteśmy na z tyłu bagien, czy nie? Czy gdzieś na centrum? Kurczę, nie pamiętam za bardzo. Właśnie tak sobie stworzyłem tego Carno i właśnie nie pamiętam, gdzie kurde jestem. Zobaczymy, co się będzie działo. Standardowo, jeżeli będzie jakaś akcja, to was po prostu jakby przytnę do tej akcji. Także widzimy się pewnie za niedługo. Te dwa są aktywne przynajmniej. <sighs> Standardowo siedzą na kamieniach. Kurwa, czy ja chcę iść tutaj w nich? Mogę sobie zerknąć w sumie, nie? Jak to wygląda. Już ich widać. Czy to są dorosłe tano? Kurde, nie wiem. Nie wydają się, jakby były dorosłe. Chodź no tu. O kurwa, ile ich tu jest! Dużo ich tu, dużo ich tu. Nie wiem, czy chcę ich atakować. Ich jest tam z 8 albo z 7. Chyba po prostu odpuścimy. Cholera jasna, no kurwa, ich to zawsze tyle jest. Wkurza mnie to troszkę, że aż taką grupę mają. Bo ja to solo to średnio co zrobię.
Dobra, mamy żarło. Zajebiście. Trafiła się taka przekąseczka. No. No kurwa, no nie znasz kurwa zasad? Debilu? On cię rozjebać też? Nie znasz kurwa zasad? To są kurwa moje ciała, idioto. Ja pierdolę, no co za kurwa kretyn. No idiota kurwa, no idiota. No i co on z tymi ciałami zrobi? Nie rozumiesz kurwa? No idź stąd kurwa, idioto. No debil kurwa.
No idiota, kurwa, no to co to jest za serwer, kurwa? No nie wiem, nie ogarniam tego, no. Że to się ludzie mają stosować, kurwa, do tego, do tych zasad. To nie jest, kurwa, nie wiem, serwer też dla wszystkich widzę. No nie powinien mnie, kurwa, zaatakować, ale ten biały to jest jakiś, nie wiem. Popierdolony jest. Co za kurwa chłop. Kurwa chłop. Nie ogarnia się, wpierdolił na serwer człowieku i nie wie, o co chodzi. No to, że mu rozjebałem chłopka, bo mnie atakował już, no bo mnie wkurwił, no. Tą całą grupę rozpierdolę w końcu. <laughs> Może się wkurwię, to tego białego to ściągnę pierwszego. No to ogarnia, co się dzieje. No z tego. Ciekawe, czy kurwa zna zasady, czy się wpierdala na pełnej petardzie. <laughs> I co, przyjdzie i mi zajebie, tak? Się kurwa zainteresował, no to na pewno do bagna to nie idzie. Czy naprawdę idzie do bagna, kurwa, się wytaplać? Ja pierdolę. Przecież on musi mieć kurwa z 10 lat. <laughs> Że tak kurwa z nudy poszedł się kurwa wytaplać w błocie, ty. No tak o, od buta. Nic mu nie jest, ale się wytaplam, bo tak. Okej. O, i się pierdolną w bagnie. No to niezły szereg.
No. No tak właśnie wygląda Tenno rozłożony na czynniki pierwsze. <laughs> Tak żebyście wiedzieli. Kolejna ofiara dorwana. Nie wiem, dlaczego w ogóle tak jest jakoś dziwnie ciemno albo ciemno jasno? Nie wiem, dlaczego tak jest. No ale cóż. Mamy kolejnego. Nie wiem, czy to jest bug, czy co. Czy tak po prostu zrobili na nowo, bo nie wiem, bo jestem... Jakby musiałem relognąć. Ale widocznie tak zrobili. W sumie fajnie, że tak nie ma teraz takiej nocy jakby, wiecie, ciemnej. Tylko powiedzmy jest taki wieczór i pewnie zaraz będzie noc dopiero. W sumie która jest godzina? Nie no, jest 3:40. No co jest, kurde? Może mi się coś zbagowało. Nie wiem.
Ale w każdym razie udało nam się kolejnego zdobyć. <laughs> Bardzo fajnie się oddzielił od stada. Jest gitara. No tam ci się pewnie zastanawiają, gdzie jest ich kumpel. O kurwa. O, i tak powinno być. No. Czyli coś ewidentnie się zbagowało. Albo tak już jest z theisle'em. Nie wiem, w sumie dajcie znać, czy też tak macie. Że jak wchodzicie do gry, to macie jakby takie, kurcze, inną noc. Ty, a czy on nie jest ten biały? Ty, to jest ten biały! No kurwa, mówiłem, że cię dorwę. <laughs> Ale kurwa, przypadkowo wpadł. No ty jak nic, to jest ten biały. O ty skurczybyku, ale będzie materiał z ciebie. <laughs> Kurde, mówiłem, że go upoluję. Ale jaja. O, utachy. No ja jestem dobry dla utachów. Chyba mnie nie widział. Tam są kokodiny, widzę dwa. To ten z tego takie... Taki kurwa nijaki chyba.
No dobra, widzowie, wiecie co? Chyba nie ma sensu po prostu dalej, bo tak to będzie akcja za akcją. No też nie chcę wam skręcać jakiegoś długiego odcinka. Myślę, że tak może z 10 minut z tego wyjdzie. Mam nadzieję przynajmniej taką. Jeżeli wam się spodobało, to wiecie co robić. I możliwe, że widzimy się kolejnym razem jako Utah, chociaż podobno Utachem teraz jest strasznie ciężko grać. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co się będzie działo. Także elo.